Jeden z marketów, który ma sklepy u nas w regionie, co roku organizuje taką akcję. Poprzez konto na Facebooku można oddawać codziennie głos. Pierwszych 10 schronisk w całej Polsce otrzyma pomoc finansową i pomoc w postaci karmy.
Powiedzmy teraz naszym widzom, dlaczego warto właśnie zagłosować na nasze sosnowieckie schronisko.
No wystarczy przyjść i zobaczyć, jakie zmiany tutaj zaszły. Staramy się jak najwięcej zrobić, pomóc tym zwierzętom, a każdy grosz na pewno zbliży nas do celu.
Bo nowości w schronisku mamy naprawdę wiele. Nowe boksy dla zwierząt, nowe boksy szpitalne. Mógłby pan troszkę opowiedzieć o nich?
W tej chwili oddaliśmy do użytku 7 boksów szpitalnych. Pierwszy raz w historii tego schroniska zwierzęta po operacjach mogą przebywać w warunkach sterylnych.
Co to znaczy, że przebywają w warunkach sterylnych? Są dla nich odpowiednie klatki? Jak to wygląda wszystko?
To są boksy. To są zwykłe boksy wielkości 1,70 m na 1,60 m, wykafelkowane, łatwe w dezynfekcji. Po każdym psie jest dezynfekowany. Można wprowadzić nowego psa. Nie ma ryzyka zarażenia różnymi chorobami.
Czyli krótko mówiąc, zachęcamy do głosowania. Głosujemy na Facebooku. Proszę przypomnieć, w jaki sposób.
Codziennie klikamy na Facebooku na nasze schronisko.
Te 3 tony karmy, które znajdują się za moimi plecami, mówią tylko jedno. Warto pomagać milowickiemu schronisku i zagłosować w akcji Pomóż zwierzętom przetrwać zimę. Głosy można oddawać na Facebooku do 19 lutego.